Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal, nic nie znaczy nam wojny pożoga. Hej, sokoli nasz wzrok, marszu sprężysty krok i pogarda dla śmierci i wroga. Gotuj broń, naprzód marsz ku zwycięstwu, górę skroń, orzeł nasz los swój wzbił. Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal, hej, do walki nie zbraknie nam sił. Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal, hej, do walki nie zbraknie nam sił. Godłem nam biały ptak, a parasol to znak, naszym hasłem piosenka szturmowa. Wśród pól i huku dział, oddział stoi jak stał, choć poległa już chłopców połowa. Dziś padł on, jutro ja, śmierć nie pyta, gotuj broń, krew ci gra, w boju zew. Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal, a na ustach szturmowy nasz śpiew. Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal, a na ustach szturmowy nasz śpiew.